Witam wszystkich ponownie w nowym odcinku o perfumach. Ja na imię mam Darek i chciałem Wam dzisiaj przedstawić kilka zapachów z mojej kolekcji, w których powiedzmy, no może nie dominuje, ale w których jedną z głównych ról gra nuta, którą ja osobiście bardzo lubię i lubię ją we wszelakim wykonaniu. Podejrzewam, że większość ludzi też lubi tą nutę. Chociażby, wiecie, ona jest kojarzona już od dzieciństwa, no chociażby z lodów, które jedliśmy, które dzieci, no jak wiadomo, lubią. Nutą, o której chciałem dzisiaj wspomnieć, jest to wanilia. A więc taki składnik, no gourmand, można by powiedzieć, że perfumy zawierające wanilię, no będzie nam się kojarzyć z gourmand, ponieważ no jako sama wanilia jest to składnik spożywczy. Ale ja wam chciałem pokazać tych kilka zapachów i powiedzmy, w których wanilia jest zawarta, ale oprócz wanilii, powiedzmy, w każdym z nich do tej wanilii dołożony jest inny akord, powiedzmy dominujący akord. I ja wybrałem 5 takich zapachów, które mam u siebie i wydaje mi się, że one bardzo, bardzo dobrze się do tego nadają. Są to od razu mówię, są to różne zapachy, a jest to przeplatanka, powiedzmy, europejsko-wschodnio, bliskowschodnia w ten sposób. A więc zaczniemy od tego, jest to Perfumes de Marly i zapach nazywa się Herod. I tutaj tak, w tym zapachu zawarta jest wanilia, ale to jest, powiem w ten sposób, wanilia przeplatana z tytoniem. No, ponieważ sam zapach, w tym zapachu, no tytoń gra tutaj główną rolę. Zapach bardzo, bardzo fajnie zblendowany, naprawdę, jeśli ktoś lubi tytoń, to powinien chociaż spróbować tego zapachu raz i powiedzieć, co o nim sądzi. To jest, tak jak mówię, dla zwolenników zapachów tytoniowych. Swoją drogą ja niedługo zrobię też chyba odcinek, mam kilka u siebie w kolekcji zapachów typowo tytoniowych, a więc chciałem zrobić taki szybki przegląd. Ale wracając do Heroda, no tutaj to całe zblendowanie tego akordu tytoniowego z tym akordem waniliowym, to tworzy taką bardzo kremową mieszankę. To aż wręcz Tutaj ten tytoń i ta wanilia, no tytoń jest troszeczkę ostry, no ale tu mówię to z tego względu, że gra tutaj główną rolę. Ale to na przykład daje tylko, że ten zapach to jest bestia w projekcji, to jest jeden spray i to wystarcza na cały dzień. On się będzie utrzymywał cały dzień i na skórze, i na ubraniach. To jest ten zapach kojarzy mi się, wiecie, z Clintem Eastwoodem jeszcze jak w westernach grał. To jest coś właśnie, tak mi się ten zapach kojarzy. A więc jeszcze raz, Perfume de Marly Herod. I tu jest wanilia i tytoń. Następnym zapachem jest Xerjoff Uden. Bardzo ładny, bardzo fajny zapach. Tak samo projekcja, bestia. Tutaj jest zawartych bardzo dużo składników, nawet ja nawet wszystkich nie pamiętam, ale jest tutaj na przykład wanilia jest zawarta z akordami alkoholowymi, ponieważ jest tutaj koniak. Następnym takim składnikiem jest na przykład kawa, a więc ten zapach to jest taki trochę gourmand, ale bardzo pięknie zrobiony. No tutaj ta wanilia otacza tą całą resztę tych wszystkich akordów i naprawdę to, powiedzmy, ten zapach to tak bardziej mi przypomina jakieś takie lody waniliowe. Powiem Wam taką ciekawostkę, jakieś parę tygodni temu psiuknąłem się tym zapachem, poszedłem na zakupy. Ja tutaj zawsze robię zakupy u mnie na ulicy u rzeźnika i robiąc zakupy, już płacąc mu przy kasie, rzeźnik, co tak ładnie pachnie? No mówię, że to moje perfumy. Wiecie, no trochę się nie spodziewałem, że jakiś inny zapach niż wołowe z kością może zaskoczyć rzeźnika. Ale no miło mi było i że wiecie, że się spodobał. A więc taki trochę boozy, waniliowy akord w tej butelce. Naprawdę bardzo, bardzo ładny. Xerjoff Uden. Następnym zapachem Bliski Wschód to jest mój signature scent i jest to Safari Extreme od Abdul Samad al Quarashi. No tutaj ta wanilia jest, powiedzmy, następny krok. Tutaj wanilia jest połączona z akordami trochę drzewnymi, ale bardziej kwiatowymi. A więc jeszcze coś innego.
Nie na darmo ten zapach to jest mój signature scent. Bardzo go lubię. Ja od pierwszego kontaktu z tym zapachem ja wiedziałem, że to będzie mój ulubiony zapach. No tutaj ta cała mieszanka, to zblendowanie, to jest wręcz, to jest mistrzostwo świata. Ten zapach w 2015 roku, o ile pamiętam, wygrał Oscary perfumowe w Arabii Saudyjskiej, gdzieś tam na Bliskim Wschodzie. Także no i chyba nie bez powodu. Bardzo piękne połączenie wanilii właśnie z kwiatami. Safari Extreme Abdul Samad Al Quarashi. Następnym zapachem będzie nowość u mnie, ale już prezentowałem kiedyś ten zapach, a właściwie jego próbkę. Jest to Kisses Rain od Renier Perfum. Są to perfumy z Czech. I tak, tutaj ten zapach na przykład to jest połączenie wanilii, z agarudem. Nie mam chyba w swojej kolekcji, żeby tak właśnie wyczuwalny agar ud był i połączenie wanilii. Jest naprawdę, naprawdę parametry ma bardzo dobre. Jak widzicie, ten zapach nie jest u mnie jakoś specjalnie długo, a już widać, że butelka jest naczerpnięta, bo dosyć, dosyć, dosyć sporo go ostatnimi czasami używałem. Raczej zapach na takie właśnie na taki chłodny sezon, nawet ja bym powiedział na późną jesień i przez całą zimę, ale nie mogłem się oprzeć i musiałem zacząć już teraz. A więc tutaj jest bardzo piękna wanilia połączona z udem. Jak ta wanilia już trochę siądzie, to zaczyna się otwarcie tego udu. I nie jest to ud jakiś bestialski, także jest bardzo, bardzo ładnie, fajnie zblendowany. Ale o tym zapachu ja zrobię jeszcze dłuższy odcinek i wydaje mi się, że zrobię to nawet niedługo. A więc Kisses Rain od Renier Perfumes. Bardzo, bardzo fajny wanilia i agar ud. Następnym jest połączenie, chciałem Wam, wracamy na Bliski Wschód znowu, następnym zapachem będzie to połączenie wanilii i wydaje mi się bardzo donośnej nuty frankincense, labdanum inaczej. O tym zapachu robiłem już, bodajże to było otwarcie, jest to Arabian Oud, a zapach nazywa się Rosewood.
I tak, tutaj wanilia połączona też właśnie ze słodkim akordem labdanum. No, tak jak to jest bardzo, bardzo moja taka opinia, to jest bardzo uwodzicielski, bardzo seksowny zapach. Jest słodkawy, ale zarazem, no oczywiście ta wanilia i ten frankincense nadają takiej słodkości, ale sam cały zapach, on jest bardzo, bardzo fajnie, bardzo gładziutko zblendowany. Tyle że ja Wam powiem, że ten zapach, on już na samym końcu, powiedzmy, on ma też bardzo dobre parametry, ale on na samym końcu, wydaje mi się, że to labdanum, on już po dobrych kilku godzinach, na samym końcu wydaje mi się, że to labdanum już traci tą swoją moc i trochę taka fermentacja z tego wychodzi. Ja tak po swoich testach odczułem. Aczkolwiek no, to wcale go nie dyskredytuję, bo zapach cały czas jest naprawdę bardzo fajny, bardzo sexy. Tak jak wspominałem już przy otwarciu, no, na randkę, na te chłodne sezony, jak znalazł. Naprawdę bardzo, bardzo fajny. A więc połączenie wanilii z labdanum. Arabian Oud Rosewood. I to by było właściwie na tyle, ale chciałem Wam jeszcze, zanim skończę, chciałem Wam powiedzieć, że ja mam tu jeszcze, niedługo Wam chciałem coś pokazać. Jest to olejek. Olejków jeszcze nie miałem okazji prezentować na swoim kanale. Jest to olejek od Abdul Samad al Quarashi i olejek nazywa się Safari. No tutaj chciałem o tym opowiedzieć, ponieważ jest o czym. Na ten chłodny sezon, na zimę, na jesień, na zimę to jest coś pięknego. Tutaj w tym olejku jest zawarte tyle wspaniałości. To jest trudno, trudno naprawdę opisać. Sam olejek to jest mistrzostwo świata. Ale tak jak mówię, zrobię to w najbliższych dniach. Słońce tutaj świeci, daje efekty specjalne. Mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze widać. I jeszcze jeden taki komunikat. Pod filmem, kiedy robiłem film o Chanel Allure, widziałem właśnie, że ktoś dał komentarz, że nawet chyba dwa, że zapach przyszedł reformulacji, że to nie jest ten sam zapach, który był kiedyś zaraz po wypuszczeniu na rynek. Ja mam tutaj próbkę oryginalnego, to jest 2005 rok, ale niedługo będę miał flaszkę i będę chciał zrobić takie porównanie tej flaszki, którą powiedzmy ja posiadam, a więc jest to ta nowa flaszka już z nowych czasów, z tą flaszką vintage Jeśli można to w ten sposób tak ująć. I chciałem zrobić takie porównanie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy rzeczywiście tamten zapach już tak bardzo zszedł na psy i co go odróżnia od pierwszej wersji, od pierwowzoru. A więc to by było właściwie na tyle. Widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!